Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym naszym drapanku. Tutaj mamy weekendzik, no więc wczoraj tak ładnie nam wyszło, no to może coś tutaj jeszcze dołożymy do tego weekendowego rachunku. No mam taką nadzieję. Mamy tutaj miks takich zdrapeczek, dzisiaj na spokojnie za 15 zł, ale może akurat tutaj jakiś fajny nam tutaj sypną lotto. Co my tu mamy? Mamy dwa razy te małe na szczęście za złotóweczkę, raz mamy vabank, mamy super 7, mamy kocham zimę, no to wiecie, że ta zdrapka potrafiła nam tutaj ładnie sypnąć. Mamy krzyżóweczkę za 3 zł, to takie stare wydanie, to nie I love krzyżówka, tylko po prostu krzyżówka. No i pierwszy raz będzie tutaj na tym moim kanale nie czas umierać tego Bonda za 5 zł, no może trzeba, mówię, nie bardzo przepadam za tego typu zdrapkami, ale może się przekonam, bo tam jest w sumie zasadniczo mało drapania, ale może akurat jest premiera tego, tam była już jakiś czas temu w kinie, więc może akurat tutaj nam coś fajnego sypną. No dobrze, nie rozgadując się za bardzo, przechodzimy do drapania, ale zanim jeszcze zaczniemy drapać, to ja serdecznie, serdecznie zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, kliknięcia czerwony przycisk subskrypcję, kliknięcia dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych już odcinków. Oczywiście ten ze spokojem sobie rozsiąść i obejrzeć. Serdecznie zapraszam, ale przy okazji już zasubskrybować, można od razu dać łapeczkę w górę, no i oczywiście komentarz, ale komentarz może być jak najbardziej po filmie, żeby wiedzieć, co tutaj komentować, czy wygrane, czy porażki, a może będzie na zero, też tak się zdarza czasem. No dobrze, jedziemy, jedziemy, jedziemy z tym drapingiem. Co my tu mamy? Zaczniemy sobie od na szczęście. Szukamy trzech takich samych symboli do wygrania 7000, no byłoby miło. Mamy woreczek, mamy serduszko, mamy diamencik, mamy drugi diamencik, mamy drugi woreczek i pewne serduszko, nie? Jeszcze inaczej, siódemeczka. No niestety jest pustaczek. Kontrolne potwierdzają, że mamy pustaka. Zobaczymy, może kolejne na szczęście tutaj coś fajnego da. Biedroneczka, worek, biedroneczka, Gwiazda, 7 i gwiazda. Niestety też jest pusto. Q, B i F. Oj, mam nadzieję, że na szczęście nie opuściło, bo wczoraj tak było ładnie. Znaczy w sumie wczoraj tak było specyficznie, nie? Bo ta jedna była zdrapeczka taka bardzo fajna. Jeżeli nie widziałeś wczorajszego odcinka, to serdecznie zapraszam, bo naprawdę ładna perełeczka się trafiła. No dobrze, vabank. Zobaczymy, czy tu w Wabanku nam dadzą jakąś fajną wygraną. 19 szukamy. Mamy 20, 14, 15, 17, 13 i 12. Niestety jest też pustakowo, HW już widać. No, widzimy, że niestety. Niestety jest pusto. Oj, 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 oj. No dobrze, może Super 7, Super 7 też, no, potrafiło dać. Nie żeby jakiegoś szaleństwa było, ale coś tam potrafiło dać. Szukamy siódemeczki i oczywiście niebieskiej siódemki. Wolimy niebieską siódemkę. Jedziemy. Mamy niebieskie, ale dwójeczkę. Czwóreczkę niebieską. A już myślałem, że jest siódemka, to taka oszukana. <laughs> Jak się tu zdrapie, to już się wydaje, że jest siódemeczka, nie o. I co by było pod tą oszukaną? No proszę. <laughs> Byłoby miło, byłoby miło. Dziewiątka niebieska, ósemka niebieska, piątka czarna i szóstka czarna. Niestety pustakowo. Pustakowo. Q, F i G. Niestety. No dobrze, niech tutaj kocham zimę ratuje, słuchajcie, sytuację. Już nieraz ratowała sytuację ta zdrapka. No mam nadzieję, że i dziś, i dziś będzie ratować tą sytuację. Co my tu mamy? Szukamy 26 i 22. No dobrze, jedziemy. Zima nadchodzi coraz zimniej. Wczoraj już tak było tak chłodnawo. Dzisiaj jakby mniej ponuro, mniej ponuro muszę wam powiedzieć w Poznaniu. 33, no niestety, nie? Ale, no kocham zimę, no uff. Dało, dało, już jest 26, no dobrze, dobrze, czyli już draping nie przepadł, nie przepadł, bo coś nam wpadnie.
Oj, pokochamy tę zimę. Dobra. 23 to nie, to jest oboczek. 25 oboczek. 24 nie ma. I 19 nie ma też. Dobra, sprawdzamy, co my tu mamy. Czy my tu mamy zwrocik, czy mamy jakąś ultra wygraną, czy może jeszcze jakoś inaczej. Sprawdzamy, sprawdzamy. 4 złote. Fajnie, fajnie. Nie zwrot, ponad zwrot, to już zawsze, zawsze jeszcze bardziej cieszy, prawda? E tu widzę, drugie E, no i trzecie E. Oj, mi poleciała ta zdrapeczka, już podnosimy ją, bo to cenna zdrapka, nie? <laughs> No fajnie, 4 złote wpadło. Mówię, kocham zimę, no mam nadzieję, że jeszcze trochę tego lata wróci. Takiej może nie lata, ale złotej polskiej jesieni, żeby wiecie, na spacerki, a nie taka od razu zima, że... Znaczy zimą też można oczywiście spacerować, ale jednak co tak jak jest cieplej, to jest tak przyjemniej. Na pewno się ze mną zgodzicie, że jest przyjemniej wtedy. No dobrze, zobaczymy krzyżóweczka. To stare wydanie może akurat tutaj nam coś da. D. D jak Danuta, pozdrawiamy wszystkie Danuty. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, wszystkich widzów, nawet nie widzów pozdrawiam, wszystkich po prostu pozdrawiam bardzo serdecznie. Ale muszę tu się skupić na szukaniu Danusi, ale jej nie widzę. Wiecie, że ja to ślepy jestem. Dzisiaj też wam powiem, że przy sobocie trochę pospałem. <laughs> Nie ukrywam. Bo poleniuchowałem trochę. Od tego czasem jest sobota, prawda? <laughs> No nie ma. No dobra, jedziemy dalej, jak kiedyś, jak się znajdzie. A, tu jest. Dobra. F. Felicja, Feliksy, pozdrawiam serdecznie. Co to za krzyżówkę lewą mi dali? <laughs> Nie, to jest E. Dobra, jedziemy dalej. Będziemy mieli w pamięci to F. O. Olgi pozdrawiam wszystkie.
Tutaj mamy O. Dobra, jedziemy dalej. No V, no wspaniałe nasze V, co prawda gdzieś tu widziałem tu, ale no. <laughs> Jedno V. Może akurat. Nam przyczyni się do zwycięstwa, aczkolwiek wątpię. <laughs> Jakby być szczery, jak widzę to V, X, Y też jest takie trochę lewe. R, Renatki, wszystkie pozdrawiam. Tu mamy R. Dobra. T. T jak Tomasz. Wszystkich Tomaszów pozdrawiam. <laughs> Tak się rozglądam, wiecie, ja zawsze milczę przy krzyżówce, bo tutaj teraz staram się skupić, żeby za dużo nie opuścić, a ja i tak często opuszczam coś i potem musimy dodrapywać, ale chyba te już więcej nie ma. I jest tu. Ireny wszystkie pozdrawiam. Niech się czują pozdrowione. S. Sandry, Sylwie, bądźcie pozdrowione. Tutaj mamy S, tu mamy stal, mamy S.
Zdecydowanie na tej starej krzyżówce o wiele ładniej widać, jak się drapie. Ta z serduszkami to naprawdę ta powłoka jest taka no nieprzyjemna. Znaczy drapie się ok, tylko po prostu nie widać tak tych literek. Dobra, to by było na tyle. Jeszcze tu jest W. Pozdrawiam wszystkie Wandy, Wiktorię, Weroniki. Dobra, to by było na tyle. M. No to pozdrawiam wszystkie Marty, Michałów, Magdy, Marzeny. Oczywiście Marzenki też pozdrawiamy. Dobra. A, no to jest ładna literka. To jest bardzo ładna literka. Aleksandry wszystkie pozdrawiam serdecznie. Alicja, Linki. No to fajnie, trochę nam się tutaj przejaśni, to też potem łatwiej szukać jakichś zbłąkanych literek, jak takie A wejdzie, bo to niestety, nawet że jest A i E, to niestety nie <laughs> oznacza, że będzie wygrana. Zdarzają się też takie przecież zdrapeczki, że jest i A, i E. <clears throat> No i niestety ta zdrapeczka ląduje w koszu. I chyba więcej A nie widzę, chyba żeśmy zdrapali te A. No dobra. U. Urszula. Pozdrawiam Cię, Urszulko, i wszystkie Urszulki. Tak się rozglądam. Tu jest jeszcze.
Dobra, jedziemy dalej. C jak Celinka. Pozdrawiamy Celinki. Jedno C chyba było. No dobra. N jak Natalia. Pozdrawiam Natalię. Dobra. K jak Krzysztof. Krysia. Pozdrawiam Krysię i Krzysztofa oczywiście. I wszystkich innych również. Bez wyjątku, bez wyjątku. Nie ma tak, że kogoś nie pozdrawiamy. <laughs> A U tu było. Nie zdrapałem. A coś tam zawsze przeoczę, nie? <laughs> To zawsze, to zawsze. Ja to tam zawsze coś przeoczę. Dobra. G jak Grażynka. Grażynki wszystkie pozdrawiam. Tu mamy G. Dobra, by było na tyle G. A, tu było, o. Przeoczyłem. Dobra. H, Halinki wszystkie pozdrawiam. Ale chyba nie ma H. Nie, nie ma. Ani jednego H nie ma. No niestety. I P. Patrycję Piotrów. Wszystkich pozdrawiam serdecznie. I wszystkich, wszystkich oglądających pozdrawiam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.
Chyba mamy ani jednego słowa nie mamy. A nie mamy. Papugę mamy. I to było U, ale to niestety nam nic nie daje. Wiecie, tak sprawdzam jeszcze. No dobra, przelećmy sobie. Nie było, nie było, nie ma, nie ma. Elki nie było. Wiemy, B nie było, E nie było. Z też nie. No E to wiadomo, mijamy. Elki nie było. O chyba było, ale nam nic nie daje. Było jak najbardziej, ale niestety nic nie daje. No niestety. Pusta krzyżóweczka. Sprawdzamy dla pewności. S, A, B. Niestety. No dobrze, no to może nie czas umierać, nie czas kończyć drapanie tutaj. Pani Lotto, proszę mi pokazać, że nie czas kończyć, nie czas kończyć. Dobrze, pierwszy raz jest na naszym kanale, więc tak pokrótce. Mówię, to jest bardzo mało w sumie drapania, bo tylko to drapiemy i bonusik. A w sumie kosztuje 5 zł. Szukamy takiej muszki eleganckiej pod warstwą ścieralną i wygramy właśnie no tą kwotę, co jest pod tą muszką, a w bonusie musimy znaleźć pik, to wtedy wygramy dwie dyszki, tak fajnie dwie dyszki wlecą. A do wygrania mamy piąteczkę, dyszkę, 20, 50, 100, 150, 500, 7 tysięcy, no i 200 tysięcy. To by było coś. To by było naprawdę coś. No dobrze, jedziemy. Co my tu mamy? Zegarek, no zegarek, no to nie jest muszka, też elegancka na pewno, ale nie muszka, na pewno elegancki zegarek. Motor też nie... Jest! No pięknie! No może się przekonam do takich zdrapek, co się bardzo mało drapie. Bardzo fajnie, jest muszka. Bomba. Kask. Kotek. Lupa. I cały świat. Zobaczymy jeszcze, czy w bonusiku. Nie, to jest coś, jakiś taki znak. <laughs> No znak. Nie wiem, nie widziałem filmu, pewno bym wiedział, co to oznacza. No dobrze, sprawdzamy, co tam jest pod tą muchą. 5 zł zwrocik. No, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Widzę, mamy jedno Y, czyli pewno gdzieś tak musimy pójść. No nieważne, tak czy owak tutaj jest na tyle prosta ta zdrapka, że raczej się nie pomylimy.
O, jest i drugi Y. No, wiemy, że mamy wygraną. No dobrze, nieźle. Nieźle. Na 15 zł mamy. O, posprzątam. Mamy, tak wiecie, posprzątane, nie? <laughs> Potem trzeba zamieść dokładnie. Potem trzeba zapić dokładnie. Mamy 9 zł, już wam pokazuję wszystkie zdrapeczki. Tutaj mamy pustaczki, te malutkie, malutki pustaczek 8,8. Tutaj mamy pustaczki na szczęście 22 i 23. Tutaj była pusta siódemeczka. Niestety nie było tu 777 zł, a chciałbym, a chciałbym. Naprawdę bym chciał. Mamy 19. No tutaj krzyżówka też okazała się pusta z numerkiem 94. No i tutaj dwie te wygrane, no kocham zimę. Tutaj wraca mocno do gry. Mam <laughs> nadzieję, że 99 tutaj fajna była wygrana. No i ten nie czas umierać, w który zwątpiłem z numerkiem 30. Dał nam też tutaj zwrocik, czyli 5 zł. Czyli słuchajcie, jesteśmy 6 zł na minusie, to naprawdę nie jest źle. Jak na nasze kochane lotto to nie jest źle, a najważniejsze jest przecież zabawa i nasze spotkanie. Ja, kończąc już, zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, kliknięcia tam czerwonego przyciska, dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, żeby nie przegapić tej naszej wielkiej, głównej wygranej. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem. <clears throat> No i jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!